Cześć, witajcie, ja jestem Marceli Bestoni, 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 Bestoni. Do zobaczenia już niedługo. Dobra, dobra, może tym razem ty zaczniesz.
Nagrywa się już? Już się nagrywa?
Tak, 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 tak.
Yy, poczekaj jeszcze, klas dla synchronizacji. Zakładam, że koncept alternatywki jest wam mniej lub bardziej znany. Może nawet niektórzy z was to właśnie alternatywki, albo znacie kogoś, kto nią jest. Może nawet twoja dziewczyna to alternatywka. Ale czy na pewno? Czy alternatywki to jeden wielki eksperyment społeczny?
Stopy. Kocham stopy.
Propaganda? Psyop stworzony przez światowe mocarstwa w celu promowania Billie Eilish i napędzania konsumpcjonizmu poprzez sprzedawanie mody fast fashion? W sumie to nie wiem. Czym tak naprawdę jest alternatywka? Co ją definiuje? Co to znaczy być alternatywnym? Po co alternatywki? Okazuje się, że temat jest dużo bardziej złożony, a odpowiedź na to pytanie nie jest aż tak oczywista i zero-jedynkowa, jak może się to wydawać. Nazywam się Lorenzo Bestoni.
A ja Marce...
E, e, <clears throat> po, po, powinieneś siedzieć tutaj obok.
Doklei się tam gdzieś kiedyś.
No dobra. Nazywam się Lorenzo Bestoni.
Ja nazywam się Marceli Bestoni.
I w tym odcinku postaramy się sprawdzić, kim tak naprawdę są alternatywki.
Kim tak naprawdę są alternatywki? I tutaj intro gdzieś puścimy.
Ej, bo obrazu znowu nie ma. O, czekaj.
Na samym początku musimy ustalić, z czym tak naprawdę mamy do czynienia.
Z pomocą przychodzi nam słownik P W N, w którym mamy aż całe trzy definicje. Po co są potrzebne aż trzy? W sumie nie wiem, ale postaramy się dla was je uprościć. Po przeprowadzeniu fuzji termojądrowej możemy z tego wyciągnąć, że alternatywka to kobieta, która jest alternatywna, oraz kilka drobnych doprecyzowań odnośnie ubioru i muzyki.
No i w tym momencie mamy już wspaniałą definicję, którą możemy wyrzucić teraz do kosza. Znajdźmy jakieś lepsze źródło niż ten mainstreamowy paszkwil. O, to jest super. Mianem alternatywki młodzież określa dziewczynę, która zwraca uwagę mocny makijaż z dominującym koloru czarnego.
Włosy. Stary, ale nie no, to musi być bardziej wyszukane źródło niż Słownik miejski. Autorem definicji jest Wale Wiadro w cztery K, którego zdaniem alternatywka to typ ludzi.
Dobra, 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 ale spójrz niżej.
Jo! Niesamowite! Jak ona się tu ukryła? Nie wiem. Alternatywka to humorystyczne określenie na wyjątkowo niewzględne warzywo, najczęściej selera lub ziemniaka, zwykle w nieregularnym, asymetrycznym kształcie.
Eee, eee, może po prostu przejdźmy dalej. Tu jakieś płynne przejście się wstawi. Skoro udało nam się ustalić, że definicje nam w niczym nie pomogą, może cofnijmy się tylko wstecz i sięgnijmy do korzeni alternatywki i sprawdźmy, od czego to wszystko się zaczęło.
W latach czterdziestych wyłoniło się takie pojęcie jak subkultura. Rozdzielmy sobie to na dwa czynniki. Kultura, czyli sposób życia, tradycje, wierzenia, sztuka, normy i zasady rządzące społeczeństwem. Z kolei sub mówi o tym, żebyś kliknął czerwony przycisk pod filmem. Subkultura. Sub, czyli bottom. Pewnie sobie myślicie, że to oznacza jakąś podrzędną kulturę, ale przeczy temu istnienie bytu, jakim jest power bottom. Przeciwieństwem subkultury jest dom kultury. Z biegiem lat powstały między innymi takie subkultury jak bebop, rock'n'rollowcy, hipisi, punki, metalowce, gotki, hip-hopki, grunge, mosy i wiele, wiele innych, ale z powodu braku czasu antenowego nie będziemy się w nie zagłębiać w tym filmie. Jeśli jednak będziecie chcieli się dowiedzieć o nich czegoś więcej, nie zapomnijcie dać sub.
Z subkulturą to jest tak, że jak jesteś takim łososiem i wszyscy płyną z nurtem rzeki, to tobie się nagle mózg przebiegunował i zaczynasz płynąć pod prąd. Ciebie przyłącza się nagle więcej łososi, tworzy się między wami slang, który rozumieją tylko łososie, które też płyną pod prąd. No, albo innymi słowami, tutaj macie definicję, teraz pokazuję palcem w górę. Nie będę czytał, bo mi się nie chce. Przeczytajcie sobie sami.
Skoro podstawę mamy za sobą, czas przejść do narodzin alternatywki. Niestety dokopaliśmy się tylko do szczątkowych informacji, ale żeby je przedstawić, najpierw musimy przejść do roku dwa tysiące siódmego.
Jak widzimy, znajdujemy się na forum poświęconym fanom Arduino. Z rozmowy forumowiczów możemy wywnioskować, że... Czekaj, co? Chcą włożyć alternatywkę w wirnik?
Naszemu działu researchowemu niestety nie udało się określić dokładnego momentu narodzin alternatywki, ale za to możemy przyjrzeć się rzeczom, które przyczyniły się do ich popularyzacji.
Pamiętasz może taką postać jak Gwen z Wyspy Totalnej Porażki, albo Raven, Hex Girl, Sam, Shigo, Ramona Flowers, Waluigi, Mavis, Gimpson, albo Środę ze Środy, albo Środę, Środę, Środę ze Środę, Środę.
Monster High jeszcze! Nie zapomnij. Alternatywki nas spalą na stosie, jak wejpa.
A Środę pamiętasz, widzu?
To właśnie one spowodowały, że część z was podświadomie wzięła je sobie jako wzór do naśladowania. Postacie te w większości wybijały się na tle innych swoim stylem i charakterem. Reprezentowały one niezależność i buntowniczość, co przykuwało mocno uwagę odbiorców. W tym i twoją, drogi widzu.
Wraz z biegiem lat alternatywki coraz częściej było można zauważyć w miejscach publicznych i w naszych telefonach, albowiem ich popularność wystrzeliła za sprawą TikToka, zalewając go ich kontentem do tego stopnia, że stała się mainstreamowa. <clears throat> Jednym z kamieni milowych w rozwoju altek były wydarzenia z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Stało się wtedy coś, co obróciło graczom Scrabli świat o całe trzysta sześćdziesiąt stopni, albowiem w słowniku Scrablisty została zapieczętowana, tak w rzeczy samej, alternatywka, a wszystko przez to, że w plebiscycie na Młodzieżowe Słowo Roku zestąpowała przeciwników, zajmując pierwsze miejsce, choć na tamte czasy alternatywka miała raczej negatywny wydźwięk.
No dobra. Ale jak to jest z tym ich stylem?
Odłóż towar z powrotem do pojemnika.
Generalnie wszystko jest skradzione z innych subkultur albo kupione na Shein, Vinted czy w second handzie, co powoduje, że altka jest niczym kot Schrödingera, osiągając przy tym kwantową superpozycję, gdzie jej styl jest jednocześnie wszystkim, jak i niczym w tym samym momencie.
W punkcie o nazwie Nemesis.
Alternatywka wokół siebie zgromadziła tyle samo zwolenników, co przeciwników, przez co często możemy się natknąć na hejt skierowany w ich kierunku. Pojawiają się zarzuty, że nie reprezentuje sobą nic poza estetyką, do tego dochodzą filmy, na których możemy zaobserwować ich dziwne zachowania oraz hipokryzję, która objawia się nawoływaniem do antykapitalizmu z jednoczesnym kupowaniem outfitu za dwa pięćdziesiąt złotych z Chin.
Ale hejt na subkultury nie jest niczym nowym. W końcu ludzie zawsze patrzyli krzywo na osoby ubierające się inaczej niż reszta normików.
Who are you? I am from ancient Greece.
Ale, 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 ale czekaj, czekaj, czekaj! Czy alternatywka też jest subkulturą? To jeśli powiem ci, drogi widzu, że alternatywka nie jest subkulturą, ona jest postsubkulturą.
W odróżnieniu od klasycznych subkultur, które miały wyraźne granice, podsubkultury są płynne, fragmentaryczne i często krótkotrwałe. Ludzie w nich uczestniczą, nie angażując się w pełni w jeden styl życia, lecz mieszając różne estetyki, idee i tożsamości w zależności od kontekstu.
Alternatywka, jak i inne subkultury stała się de facto ofiarą systemu. Ofiarą późnego kapitalizmu, który sprawił, że w oczach wielu bycie alt straciło jakikolwiek sens. Mimo tego ich popularyzacja nadal się zwiększa, ale, ale, ale dlaczego?
Może w tym wszystkim tak naprawdę nie chodziło o styl.
O autentyczność. Czy o walkę z mainstreamem? Może,
Może nigdy nie chodziło o wywracanie systemu
może chodziło tylko o to, żeby znaleźć kogoś,
podobnego do nas,
kogoś, kto
kto czuje to samo.
może od początku chodziło o przyjaźń.
O przyjaźń. Ach, dobra, to co teraz?
No czekaj, już patrzę. Yy, kolejne. Kolejne na liście jest... O!